W Buczy widziałem gorsze rzeczy, ale Makarów mnie totalnie zmaltretował, bo z daleka widziałem tego psa i z daleka też te psy w ogóle tam były problemem, bo one jadły i swoje, inne psy i też właśnie tam to ciało w oddali, ale też ten zapach i te miny i te kruki, to po prostu było, to miasto było jak z horroru.
Powiedziałeś, że przejeżdżałeś obok rozwalonych czołgów i ciał rosyjskich. To jest też jedna rzecz, o którą chciałem cię zapytać, bo tak się oglądałem różne filmiki, niektóre strasznie hardkorowe, widziałem rzeczy z tej wojny w Ukrainie.
Mhm.
I zastanawiałem się, jeśli jedziesz tam i to trwa jakiś czas, to nie jest tak, że jedziesz i to w sekundę i mija, tylko jedziesz na przykład pół godziny i wokół są cały czas jakieś konwoje rozwalone, widzisz ciała, to co sobie myślisz wtedy?
Mhm.
To musi być takie nierealne kompletnie doświadczenie. Jak widzę te filmiki, to dla mnie to jest nierealne. Ja być tam na miejscu i jakby czuć to wszystko, jeszcze pewnie czuć spalenizną, to...
Dobrego użyłeś, o dobrą rzecz zaczepiłeś. Zapach jest zawsze, zapach robi wrażenie, wiesz? Ja ogólnie mam takie poczucie, że jak się ogląda w telewizji, to jest inaczej, a te zmysły wszystkie, które pracują na miejscu, sprawiają, że to jest zupełnie co innego. Zwłaszcza jak słyszysz albo właśnie ciszę, a tutaj coś leży rozwalone, albo właśnie wystrzały jak lecą, to największe robi wrażenie i zapach. Zapach spalenizny w tych wszystkich miastach zniszczonych, zapach trupów, bo to czuć rozkładające się zwłoki, ekshumacje w Izumiu, gdzie po prostu chcesz się wymiotować w trakcie, w Buczy też śmierdziało. No nie.
I to są pewnie takie, jeśli tam jest tyle osób, to to musi być straszny zapach.
Tak, tak. Te ciała akurat rosyjskie, one były świeże, to one tak źle nie pachniały. To no w Izumiu pachniało strasznie, no bo te ciała były po paru miesiącach ekshumowane, nie? Dziś na przykład się okazało, że jedną z tych osób, które tam były ekshumowane, możliwe, że widziałem, jak wyciągano jej ciało tego mężczyzny, był jeden z ukraińskich pisarzy dla dzieci, bajki pisał, miał 49 lat. Rosjanie go aresztowali, zniknął. Nie wiadomo było, co z nim. Teraz się okazało, że leżał w masowym grobie. Musieli go zamordować. No tego jest dużo. My sobie trochę, mam wrażenie, jednak mimo wszystko nie zdajemy z tego sobie sprawy, ile tam... Też nie wiemy, to się dopiero okaże po wojnie, gdzieś, wiesz, będą w lasach znajdować jakieś groby masowe dalej, na przestrzeni lat.
I to pewnie na przestrzeni, no dokładnie. To czemu jest, jak ostatnio opublikowałem podcast z Igorem Traczem, opowiadał różne historie, jest ogromna ilość ludzi, którzy w to nie wierzą.
Tak.
I to mnie zastanawia. Tym bardziej jak widzisz filmy i widzisz zdjęcia, to nie jest nic skomplikowanego, żeby uwierzyć w takie rzeczy. To nie...
To jest wygodne. To jest wygodne odpychanie od siebie. Wiesz, ja mam złe zdanie o ludzkości. Ogólnie teraz, po tej wojnie. Bardzo złe. My lubimy się od tego odcinać, my lubimy Odcinać się od ciężkich tematów. To nie jest przyjemny temat. Fajnie jest obejrzeć, wiesz.
Ja lubię tematy wojenne, więc może jestem dziwny po prostu.
Okej, ja też lubię, ale jednak co innego jak wojenny opowiadamy, tu front się przesuwa, tutaj a tego, ofensywa, tu idą czołgi, jadą, dzieje się. A co innego jak gadamy teraz o tym, że się ciała, że 400 czy kilkadziesiąt ciał w Buczy, czy 400 w Izumiu, czy tam 450 ciała, kobiety płaczące nad grobami, dzieci, ciało dziecka, jednego, drugiego, ostrzelane, wiesz, no ludzie uciekają od tematów w ogóle śmierci, bo się boją śmierci, nie? I nam się wydaje, że my żyjemy w fajnym świecie, w XXI wieku, nędzy nie ma, pewnych rzeczy nie ma, że już cywilizacja poszła do przodu. Moim zdaniem to jest jeden z powodów. Druga sprawa jest taka, że media dają ciała ogólnie. Nie mówię tylko, że na tej wojnie, choć też mam wiele zarzutów do mediów, zwłaszcza polskich. Ale chodzi ogólnie o to, że media pokazują uładzony, ułożony, wygładzony obraz rzeczywistości i bardzo często manipulują. Sami to wiemy doskonale w Polsce i to widzimy. Jest wiele mediów w Polsce, które kłamią po prostu i nic ich za to nie spotyka. A na świecie jest tak samo. O, tak się dzieje powiedzmy od czasów pana George'a Busha w Stanach Zjednoczonych i ludzie nie wierzą przez to autorytetom, nie wierzą mediom dużym, nie? Wiedzą, że często media kłamią. Sam wielokrotnie się z tym spotkałem i to wcale niekoniecznie mówię teraz o wojnie w Ukrainie. Ja pierwszy raz miałem takie zderzenie z mediami, jak pojechałem na pogrzeb Jana Pawła II z moją mamą. Byłem dzieciaczkiem. Ile ja miałem? 8 lat? 9? Nie, kłamię, przepraszam. To był 2005, nie?
No nieważne. To nie...
No dobra, tam 12 czy 13. No i pojechaliśmy tam, no i dojechaliśmy do samego centrum Rzymu, pod Stadion Olimpijski. I dzwoni moja mama do mojego ojca i mówi, dojechaliśmy, jesteśmy na Stadionie Olimpijskim. Mówię, ale jak to? Przecież są wielkie, jakby telewizje podają, że tam są wielkie korki, jakieś kilometrowe korki na wjazd do Rzymu, trzeba czekać całą noc. Nie, nie było żadnych korków, wjechaliśmy do Rzymu. <laughs> Wiesz, jesteśmy pod tym. To był taki pierwszy, moja mama też była wtedy w szoku, że media potrafią tak kłamać. Potrafią, no czasami niesprawdzone informacje podają i tak dalej. Myślę, że to jest jeden z powodów, ale przede wszystkim to jest wyparcie, wiesz. Dopóki nie zobaczysz jakby wyparcie tego, że coś takiego się może dziać, no bo to też sprawia, że możesz zacząć się bać, że u nas też się coś takiego może wydarzyć.
Ja miałem znajomą, której pokazywałem filmiki, których oczywiście nie ma na Instagramie i nigdzie w normalnym miejscu, bo ich nie pozwalają publikować.
Mhm.
I ta znajoma patrzyła na te filmiki i mówiła, że ona nie wierzy, że to jest niemożliwe, że tam się takie rzeczy dzieją. I to było na początku wojny, jakby widać było te rozwalone czołgi, pospalanych ludzi i tak dalej.
No tak. Tak. No tak.
I to było dla mnie takie zaskakujące, jak to nie wierzysz?
Wiesz.
A ty myślisz, że jak rakieta spada na czołg, to co się z tym czołgiem dzieje?
No tak.
Nie? To nie jest nic nie do pomyślenia.
Wiesz, pal licho jak spada na czołg.
Uh-huh.
Gorzej jak spada na dom. Gorzej jak spada na szpital. Gorzej jak spada na szpital położniczy, jak ostatnio dwudniowy noworodek zginął. Gorzej jak transporter opancerzony strzela do samochodów z napisem dzieci.
w Buczy. Gorzej jak szedłem przez Worzel, taką miejscowość pod Kijowem, właśnie niedaleko Buczy i widziałem porozrzucane koszulki nocne damskie, wiesz, zakrwawione, nie? Na wyjeździe do domu. Dom splądrowany i koszula nocna, stanik, jakieś te, koszula we krwi i gorzej jak widzisz zabawki dzieci, wiesz. Albo jeszcze gorzej jak w Makarowie widziałem psa, który je ludzkie ciało. I nie jesteś w stanie wejść, bo jest wszystko zaminowane. W Makarowie kruki, smród. To jest to, co powiedziałeś o tych zmysłach, że właśnie tam wcale nie widziałem, w Buczy widziałem gorsze rzeczy, ale Makarów mnie totalnie zmaltretował, bo z daleka widziałem tego psa i z daleka też te psy w ogóle tam były problemem, bo one jadły i swoje, inne psy i też właśnie tam to ciało oddali, ale też ten zapach i te miny i te kruki, to po prostu było, to miasto było jak z horroru.
Mhm.
Pojechałem do niego z miesiąc albo dwa temu, już odbudowane, już te miejsca zupełnie inaczej wyglądają, ale jakby przeżyłem taki szok jakiś osobisty, bo pamiętałem te miejsca. Tak samo w Buczy mam, za każdym razem jak wjeżdżam do Buczy, to pamiętam, już jest odbudowana, wiesz, w miejscu, gdzie stały czołgi rosyjskie porozwalane, jest świeża ulica nowa wyłożona. Nie pomyślałbyś. A ja zawsze jak tam wjeżdżam, to była dla mnie, ja pamiętam każdą minutę z tego wjazdu. Wjeżdżałem właśnie z Waleryjem, który teraz jest w szpitalu.
Dlatego cię zapytałem, że to nie trwa minutę, to trwa długo i ty cały czas patrzysz na te rzeczy i coś musisz myśleć, coś ci się cały czas dzieje w głowie.
Tak.
To nie jest... To...
No wiesz co, to nawet trudno pisać, tak, żeby teraz, bo Bucza mógłbym ci po prostu to jest też takie napięcie w ciele, które masz, jak widzisz takie rzeczy. Pamiętam właśnie, jak wjeżdżaliśmy do tej Buczy. Ja przez pół godziny trzymałem telefon wystawiony przez okno, żeby kręcić i czułem, że mi ręka drętwieje, a nie zwracałem na to uwagi. Płakałem wiele razy. Ja często płaczę i przyznaję się do tego w takich miejscach. To mi pozwala jakoś oczyścić emocje. Jak ludzie płaczą, ze mną rozmawiają, to ja też sobie pozwalam na to, żeby przejąć te emocje i też sobie popłakać.
Mhm.
I dzięki temu normalnie śpię.
To jest zdrowe też.
Przepuszczam te emocje.
Mhm.
Tak, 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 żeby tego nie ściskać.
Wypuścić to z siebie, nie? Wyrzucić. Jest coś takiego jak po płaczu, że nie wiem, czy wszyscy tak mają, jak ja na przykład czasami sobie popłaczę, czuję się lepiej później.
Tak.
Taki lżejszy jesteś.
Tak, tak, tak.
No.
No bo z jakiegoś powodu płaczesz, no czyli te emocje w tobie są, po prostu lepiej je sobie na nie pozwolić, niż je...
Wybierać.
Tak, ja wiem, że mamy tak przyjęty taki kodeks, że faceci nie płaczą. Ja po tej wojnie w Ukrainie powiem jedno, to jest pierdolenie. W sensie, już nie mówię o sobie, bo to jakby nie będę o sobie mówił, ale widziałem bohaterów, takich twardzieli, że Arnold Schwarzenegger się chowa. Widziałem Barsa. Widziałem po prostu, ja nie chcę mówić, ile Bars zabił osób. Słuchaj, dużo.
Mhm.
W sensie Dla niego to nie był problem zabić żołnierza po drugiej stronie. On to miał w głowie przepracowane. Widziałem, jaki on potrafi być emocjonalny. Widziałem, jak rozmawiał ze swoją żoną, ze swoimi małymi dziećmi, bo dwójkę dzieci małych zostawił. To było w ogóle najtrudniejsze w tym pogrzebie, że jego dziecko zapytało o to, czy nie można kupić serca dla taty w sklepie i włożyć mu i wtedy on by znowu żył. To są duże rzeczy. Ale też widziałem innych chłopaków. Widziałem pod Makarowem w trakcie rozmowy ze mną w Makarowie. Płakał wójt tej gminy, facet, wiesz, myślę, że no 190 wzrostu, taki, w mundurze, wiesz, granatami obwieszony, kamizelka kuloodporna, karabin przywieszony, rozstawiał tych ludzi tak, swoich. Tu, tam zabrać tą pomoc humanitarną, pomóc trochę, przywieźliśmy trochę pomocy. Tu to, tu ten. No i odchodzimy i on opowiada o tym, jak wyciągał dziecko z samochodu, które była umówiona ewakuacja z Makarowa. 12 samochodów wyjechało, dojechało 5. Rosjanie ostrzelali 7 cywilnych samochodów. Z jednego z samochodów, w którym zginęło dziecko, mama, ojciec, ten facet wyciągał rannego niemowlaka, którego matka zasłoniła własnym ciałem. No i jak on mi to opowiadał, to wył, w sensie płakał. I ja też płakałem i po prostu miałem wtedy takie, no to nie jest jedyny przykład wielu takich, mówię, z żołnierzami rozmawiałem, że widzę po prostu, wiesz, gościa, który twardziela, bo potem mi opowiadał, jak zabijali Rosjan, jak strzelali, jak walczyli. Tam były ciężkie walki i wiesz, no i on też płacze, jakby...
Wydaje mi się, że jest takie założenie, że jeśli płaczesz, to jesteś słaby. Takie łatwiej tak poselekcjonować ludzi. Ci, co płaczą, to są słabi, ale to wcale to się nie jest bliskie prawdy.
Znaczy mi się przede wszystkim wydaje, że właśnie przez to, że jest takie przeświadczenie, jak ktoś sobie pozwala na płacz, to znaczy, że jest silny, bo się nie boi, ma w dupie to, co ktoś sobie pomyśli, tylko pokazuje swoje emocje, jest prawdziwy.
I co mu zrobią?
To jest to. No. To jest to. A wojna pokazuje, kto jest kim, jak to mi powiedział inny mój kumpel, lekarz wojskowy.
No samo to, że ty dalej tam jesteś, pomimo tego wszystkiego, czego doświadczyłeś i co widziałeś, to to, że ty dalej tam wracasz i myślę, że dlatego też ci żołnierze ci ufają, bo oni wiedzą, oni też patrzą na te rzeczy i też widzą gościa, który tak właściwie chodzi bez karabinu i nie będzie się bronił, a jednak jesteś tam. To też musi być dla nich mało zrozumiałe. Ja tak sobie to wyobrażam, że gdybym był tam, miał karabin, to czułbym się bezpiecznie. Ty tam chodzisz bez karabinu, więc czujesz się bezbronny w pewnym sensie.
No, proponowali mi granaty i karabiny. Śmiesznie, jak z Barsem pierwszy raz jechałem na front, to z tyłu leżał karabin. On mnie zresztą przeszkolił z użycia tego karabinu. I mówi, że jakby coś, gdyby coś się działo, tam jest twój, bierzesz ten. Też od razu wyskakujesz, tu się chowasz. No, takie miałem przeszkolenie, ale potem już jak sam jeździłem, wiesz co, oni oglądają, oni mają media społecznościowe, mają Starlinki, widzą, oni często mi coś tam napiszą albo lajkują mi na Facebooku, na Instagramie, oni wiedzą, gdzie byłem. Przyjechałem na pogrzeb, to ci po kolei do mnie podchodzili i mówi, widziałem, że byłeś w Soledarze, jak tam u chłopaków, to tam jest od nas i tak dalej, i tak dalej.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie 2, a 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o 19:00. Pozdro!